Przynajmniej ja nie widzę jego rozwiązania. A jakie ty widzisz rozwiązanie tego problemu?
Powinni przejść ponowną weryfikację. Oczywiście sędzia wizytator ocenia merytorycznie, nie fakt uchylenia, tak, bo uchylenie było z automatu, no bo to neosędzia, tylko merytoryczną jakość orzeczniczą. Ponowna weryfikacja, ale przez prawidłowy K R S, no, no ponowna procedura. I, i proszę bardzo.
No ale wiesz, że to jest niemożliwe, dlatego ja pytam, jakie widzisz realne rozwiązanie polityczne tego problemu, bo to, co powiedziałeś, oznacza, że rozwiązania nie ma.
No, taki los i, i co? I będą nie orzekać, tak? No bo tak to się kończy. Pobierać wysokie uposażenia, a potem bardzo wysoki stan spoczynku. No, no piękny prezent od PiSu, tak? No, no, no bo tak.
Czyli rozumiem, że mamy teraz przed nami cztery, ponad cztery lata szarpaniny, bo do, dopóki prezydentem jest Nawrocki, nic nie zrobimy, prawda?
Nic nie zrobimy. Nic kompletnie. No co można neonom robić? Ponieważ oni jako prawnicy doskonale wiedzieli, co robią. Ja tu nie mówię o młodych, tak? Ja mówię o pisowskich i, i ziobrowych wilczkach i wilczycach. Zapomniałam o paniach. Oni doskonale sobie zdawali sprawę z faktu, że K R S, skład K R S, tak, sposób powoływania jej członków został przeprowadzony niezgodnie z konstytucją, ergo, że decyzje wydawane przez nie organ konstytucyjny, tak, nie ma, nie mają mocy prawnej. Oni o tym wiedzieli. Ale chęć zdobycia niekoniecznie zasłużonego stanowiska i większych pieniędzy była silniejsza niż poczucie praworządności. Dyscyplinarki, usunięcie z zawodu. Dziękuję, do widzenia. Albo zrzekają się stanowiska w danym sądzie, tak, i poddają się ponownej weryfikacji. Alternatywa, proszę.
No ale to dalej nie jest rozwiązanie, bo to nie nastąpi.
Ale wiesz, za jakość, za jakość naszej klasy politycznej, no to, to trudno odpowiadać. No, na kogo byś głosował, żeby to nastąpiło? Bo ja tu w ogóle nikogo w całej Polsce takiego nie widzę, no.